To co, Marutku? Otwieramy tego bydlaka śmierdziela? Słuchajcie, wreszcie dotarło do nas Pokemon TCG Classic. Jak widzicie, jest gigantyczne, zajmuje prawie cały mój stolik. Będziemy to rozpakowywać i powoli omawiać, co tam w środku jest. Przede wszystkim trzy talie, w których są trzy karty promo EX, których nie ma nigdzie w innych zestawach. Mamy cały stolik do gry w Pokemon TCG. Mamy nawet maszynę losującą Heads Tails, żeby nie rzucać kostkami. Mamy nowe znaczniki obrażeń, więc też chętnie je zobaczę. I mamy skórzane opakowania na nasze deki, więc bierzmy się za otwieranie. Przede wszystkim głupio mi tak bez czapki, więc założymy sobie czapkę i otwieramy, kochani. Zaraz zobaczycie tu łebki moich psów, bo one to są zawsze zainteresowane takimi cudami, jak otwieranie kartonu, prawda? A jak ci nos obetnę, to co będzie? No a no właśnie. Nie można tak nosa wsadzać, kochana. Dobra. Technologia. No zobaczmy, co tam jest w środku. Jezu, to jest wielkie. Jak widzicie, jest to gigantyczne. Po prostu jest to gigantyczne. Mamy wszelkie szczegóły podane na opakowaniu. No to co? Otwieramy. Folia, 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 folia. Jest to piękne. Nie powiem. Robi wrażenie. Tutaj z tyłu jest rozrysowane, jak to w środku wygląda. Widzicie ten stolik do rozkładania, maszyna do losowania, znaczniki są po prostu przepiękne. Zobaczmy w środku w takim razie, jak to wygląda.
Karton. Jeszcze większy karton w kartonie. Dobra. Tutaj jest chyba Nie, w tej zaślepce coś jest. To nie jest zaślepka. Zobaczmy. Najpierw wyciągnijmy to wszystko. Nie dość, że jest to duże, to jest to ciężkie, wiecie? Okej, tutaj rąsia zacięła się. <laughs> Ten odcinek to będzie po prostu męczenie się Aquy z kartonami. Dobra. Okej. Tak to wygląda. Made in China. Pokémon TCG Classic. Trading Card Game. Ok. No to wysuwamy. Ok. Siup. Dobra. Czyli ten karton wewnętrzny ma rączkę, dzięki której możecie nosić to całe ustrojstwo. I mamy cały zestaw, mamy stolik. Będzie się on otwierał z tej strony, widzę po liniach. Ok. No nie mam słów. Takie fajne welurowe, puste deckboxy. Mamy roślinny, ognisty, wodny. I tutaj mamy ten zestaw, tak, zestaw znaczników i maszynka losująca. Zobaczcie, w jaki sposób działają te znaczniki. Mamy po prostu stożki, które możemy nakładać na siebie i sumować damage. Okej, gdzie są karty? O, to jest pytanie. <laughs> Na razie to chowamy i zobaczmy, co jest w środku tutaj. Tutaj strzelam, że są deki, ale zobaczmy. Ciekawe zabezpieczenie, nie powiem. Tak, tu są deki. I są też koszulki do deków. Super.
Czyli nie musimy wydawać pieniędzy na koszulki przynajmniej. Wydaliśmy dużo pieniędzy na same deki, <laughs> ale na koszulki nie musimy wydawać. Super. No to co? Czas na odpakowanie tych bambików. Zobaczcie, jakie piękne są te talie. To są właśnie te promki, o których Wam wspominałam, które są dostępne tylko i wyłącznie w tym zestawie. Mamy Ho-Oh, mamy Lugię i mamy Suicuna. Ale co jest w środku? Co jest? Tu jest w środku jeszcze dużo rzeczy, słuchajcie. Więc zacznijmy od Suicuna. Zobaczmy coś w środku talii. Mamy wodne energie, wyglądające jak energie klasyczne i się świecą! Z energii możecie korzystać według instrukcji, którą Wam pokazywałam. Z energii w turnamentach możecie korzystać. Są piękne, to prawda. Jest ich trochę. I zaczynamy od klasycznego Mewtwo. Wszystkie te karty się błyszczą, kochani. Ręce mi się aż trzęsą, jak je przeglądam. Więc to są zbudowane talie, którymi możecie na spokojnie grać ze swoją rodziną, z osobami, które chcecie nauczyć grać w Pokémon TCG. Ultra Ball akurat nowy druk. Blastoise. Więc jeżeli chcecie nauczyć kogoś grać, chcecie po prostu na luzaku, nie turniejowo, z kimś pograć, to właśnie te talie są dla Was. Oczywiście zaraz wylądują w koszulkach. I co? Lecimy do Lugii.
Piękna Lugia. I tu będzie talia roślinna. Roślinno-fighting, słuchajcie. No ale te energie też się pięknie świecą, widzicie to zresztą. Staram się Wam pokazać jak najlepiej. Wszystkie trainery też się świecą i one nie są grywalne turniejowo. To są talie tylko i wyłącznie grywalne tutaj w Classic. Chyba tego Sunseed nawet nie ma też nigdzie indziej. Jest tutaj właśnie parę kart, które zostały wydrukowane czy stworzone tylko i wyłącznie dla tego zestawu i z tego co pamiętam ten Sunseed jest jedną z nich. No piękne są te karty, słuchajcie. Billa już widzieliśmy. O, mamy Bulbasaura. Piękny Bolbo Bolbo. Parę Bulbasaurów mamy. To pewnie Ivysaur też się zaraz nam trafi. Szkoda, że tymi ultrabolami się nie da grać. Nie można oficjalnie, bo też są piękne. I mamy naszego Ivysaura. Jakość druku jest w porządku z tego, co tutaj widzę. Z tym tutaj nie ma problemów. No, Chansey też znamy ze starych dodatków. I są to talie oczywiście 60-kartowe. I zaraz je wsadzę, spokojnie, nie martwcie się, zaraz je wsadzę do koszulek, które są zresztą tutaj przygotowane. Piękne zestawy. I mamy Ho-Oh zestaw, więc tutaj pewnie będą oczywiście ogniste. O, ognisto-elektryczne, słuchajcie. Ale wszystko to w rękach się aż świeci. Już Billa widzieliśmy. Profesor Oak. Jest nasz Charmanderek. Jest Charmeleon. Gdzie mamy Charizarda? O, proszę bardzo, Charizard. Piękny. O, i Pikachu. No musiał się gdzieś wcisnąć, tak? Pikachu z Raichu, proszę bardzo. W jaki zestaw musieli trafić? O, i tutaj na przykład też jest karta, której wcześniej nie widziałam w sumie w żadnych zestawach. I tak jak tu piszę, the attacks used by the Charizard, this card is attached. Czyli musi być dokładnie ten Charizard z tego deku. Tak samo tam jest opisany tylko i wyłącznie Venusaur tylko z tego deku. Więc jak widzicie, niektóre itemy też są tutaj dostosowane.
Kochani, mam nadzieję, że ten zestaw Wam się podoba i może jesteście zainteresowani kupnem, to taki zestaw możecie znaleźć w każdym sklepie stacjonarnym, który sprzedaje Pokémon TCG. Zestawy w sklepach zależy od w jakim kupujecie, od 1600 do 2000 zł. Mam nadzieję, że jeszcze będziecie w stanie go dostać, bo jednak przedpremierowo wszystko możliwe, że się rozeszło po prostu. Zestaw jest piękny, można na nim grać z rodziną, z przyjaciółmi i planuję właśnie pograć tymi taliami, pokazać Wam, co jest w środku. Więc szykujcie się na materiał, jak niszczę pelka. <laughs> Jak zwykle zresztą. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.